Hejo, jestem dawidor dziewięćdziesiąt osiem i ze mną dzisiaj jest...
Anita, jak zwykle w tej grze, tak?
No tak, tak trochę.
Tak. <laughs> Nie mogę. No chodź po misję, chodź tu.
A po cholerę pochodzimy sobie.
Aha, dobra, ma, dobra.
On ma jakąś misję?
No, aż dwie.
Ciekawą? Ciekawą jakąś dla nas misję ma? O, bym przewrócił szklankę.
Protector's Enclave needs your help.
Dorobek życia.
Bym przewrócił szklankę znowu.
<laughs>
<laughs> Nie, dobra.
Czym byś to wysuszył?
Dobra, nieważne. E, kłopoty na podwieżu.
There's trouble brewing in the Tower
To wierzę?
Czytajcie, jak zwykle nie będę wam czytał tego, Boże.
District. The Many Arrows orcs have taken over the area, and the Neverwinter Guard could use some help dealing with them.
Ja się zadeklarowałam, że tym razem ja będę czytać, odwalić to, nie czytam. E, już?
Considering your success in Blacklake,
Gdzie jesteś? Aha, tu.
E, muszę zaakceptować misję.
think you might...
Aha,
Jeszcze dorobek życia też
Got
miałam czytać.
zaakceptuję. A po co?
disturbing reports from Seven Suns Costume Market. There are kobolds loose in the city.
Pauzujcie i czytajcie sami. Czytać nie umiecie.
Can't let them get a foothold in the Enclave.
Nie, bo ja się zadeklarowałam w, w tamtym, w tamtym odcinku, że będę czytać.
We'll never be rid of them. Kobolds robbed Grace Rathbun's market stall in broad daylight.
To nieważne.
E, tam deklaracje
Thieves
Ja miałam...
są miłe.
made their escape through a small sewer
Mm,
Dobra, zamknij się, gościu, Boże.
grate.
już.
Dobra.
Dobra. Ja muszę iść po miksturki, bo nie mam że ani, ani jednej miksturki.
A ja mi też się przydały, chociaż mam trzydzieści siedem tego, tego, więc będzie ciężko, ale...
Idziemy na targ.
Gdzie jest targ?
A.
Nie pamiętam.
Idę sobie zaznaczyć.
E.
Dobra.
Gdzie był targ? Hm.
No to tam, gdzie biegniesz. Biegnij, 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 prosto biegnij. Biegnij prosto, chodź za mną.
Biegnij pro... No biegnę, biegnę. No gdzie ty jesteś, że mam za tobą iść?
Obok ciebie!
Obok mnie? O, siema. Poczekaj, ja cię dodam do grupy od razu, tak przy okazji.
<laughs> O, właśnie.
E, F. Nie, nie, nie przesuwaj się, no kurde. <laughs> No ty wredna jesteś.
No przecież stoję koło ciebie.
Dobra. Zaproś do drużyny.
Idziemy. Przyjęłam, przyjęłam.
Doszło? Doszło, dobra. E, wyciszę cię przy okazji. Hmm.
Nie wiem, czemu doszło mi strasznie dziwnie się kojarzy.
O. <laughs> To jesteś...
<laughs>
Nie, nie będę tego komentował.
Ja to przez to, przez to wszystko. Nieważne.
A, źle poszedłem, dobra. Hmm.
Gdzie ty jesteś?
Zgubiłem się. <laughs> Nie, dobra, zaraz się znajdę.
Tutaj, po schod- schodach, po schodach.
Na dół sam na po schodach?
Tak, na samym dół.
Okej. Napiję się. Dobra, już. Takie szybkie picie.
Szybkie picie.
Co w tym śmiesznego? O, ale lag! Aaaa, dobra już. <laughs>
<laughs> To było dziwne.
Czemu my idziemy najbardziej okrężną drogą, jaką się da?
Nie wiem, tak mnie to, tak mnie to prowadzi, więc tak idę, no.
Tak, i zapadła cisza. <laughs>
Cisza przed burzą. <laughs> Boże, gdzie my idziemy?
No nie wiem, no. To już koniec?
Którędy to cię prowadzi?
No tędy.
To tak jakby cię prowadziło, nie wiem, do, do Bydgoszczy przez Londyn. <laughs>
A szedłeś kiedyś. Czekaj, bo chyba nie to zaznaczyłam na mapie.
O Boże.
<laughs> A faktycznie nie to zaznaczyłam na mapie, co trzeba.
O Boże, nie.
Idziemy.
Nie. Nie, ja się poddaję.
Dobra, już tu już jest niedaleko, chodź tu.
No widzę już. Stąd bym już trafił.
No co nie to, co, co trzeba, zaznaczyłam, no.
Mm, mówiłem, że ten odcinek będzie nieogarnięty. Ostrzegałem, ostrzegałem, więc nie marudzić teraz.
Czy oni marudzą?
Nie. Nie, w sumie nie ostrzegałem. <laughs>
<laughs> Nie ostrzegałeś.
No, no to ostrzegam teraz. <laughs> Jak wam to przeszkadza, to wyłączcie dźwięk czy coś.
<laughs>
<laughs> Dajcie łapkę w górę i możecie iść. <laughs> Nie trzymam.
A ty mówiłeś o tym posągu. Wtedy.
Tak. Ale nie wiem, gdzie mam kupić te miksturki, tak w sumie.
Ja też właśnie tak już biegnę.
Sprzedawca napojów.
Bo...
Tu jest jakiś napojów sprzedawca.
Czemu przed chwilą tu byłam i tego nie zauważyłam?
Nie wiem, ale ja nie mogę kliknąć, bo mnie laguje. O, dobra, już. Mikstura leczy... O Boże, jakie drogie.
Mm, mikstura leczenia.
W sumie pięć mogę tego kupić. No dobra.
O, jaka ładna laska, ma fajne cycki. Dobra, nieważne. E... <laughs>
Oki. Zapłać. Za te srebrne monety pięć kupiłem.
O.
Dobra. Zakończono.
Mm, jak się sprzedawało? A, sprzed...
E, taka druga zakładka tam powinna być.
Dobra, już sprzedałam takie rzeczy, które nie są na moją klasę.
Za wysokie progi na twoje nogi. <laughs>
<laughs> Śmieszne.
Hehe, wiem, bardzo śmieszne. A propos, też muszę sprzedać. Chociaż nic nie mam chyba. A mam.
Nie wiem, nie wiem, o co chodzi z tą mniejszy zestaw leczenia urazów.
Też nie mam pojęcia, ale mam to gdzieś.
Mam to takie, mam to takie. Mam to w swoim ekwipunku, ale co to jest?
Aha.
Co to jest w ogóle? Jakieś zasoby?
A
Dobra, nieważne co przeczytałam.
Dobrze, a ja nie wiem czemu, ale ten, uciekają mi, kasa mi ucieka z gry, nie wiem o co chodzi w ogóle.
Kupię sobie tego dziesięć. Nie, nie stać mnie. Też nie stać mnie. A, kupię sobie dziesięć. Po co?
Jak, jak wiecie o co chodzi z tym uciekaniem kasy, że czasami nik- znika mi kasa, to mówcie, piszcie czy coś tam. Może być P W, może być komentarz, mam to szczerze gdzieś.
Gdzie ty jesteś?
Mm.
Nie jesteś ty, czekaj, bo to jest linia Lia Dark coś tam, a ty jesteś Lia... Ło, stara.
To ja, to ja tutaj, to ja tutaj jestem.
Stary, mam schizę. <laughs> No zobacz, to, na tą laskę, która jest obok ciebie, no.
Lia, ty, ty, ty głupia.
<laughs> Jaka schiza.
Nie, lecimy P V P.
<laughs>
<laughs> Nie da się nawet chyba. No nie da się. Dobra, nieważne.
Mm, Jezu, nie to, czekaj.
Ty, Tchia, Tchia, ty, czekaj. <laughs>
Co jesteś Tchia?
Tchia.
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 Przejdź do... E, nie, czekaj, nie to. Nie chciałam tego.
Tchia, jestem Tchia.
Tchia.
Tchia. <laughs> O Boże.
O. Nie to. Tu chcę.
Hello.
Gdzie to jest? No.
Bo jakiś gościu powiedział mi hello, to bym mu odpowiedziałem, nie?
<laughs> Czekaj. Która to jest? Gdzie mam ten teraz iść?
<laughs> Nie wiem.
My jesteśmy na tym tak.
Może za mną, bo ja mam oznaczoną tą misję kłopoty na podbrzeżu, podwieżu.
Aha. O, ja też mam, dobra.
Dobra, to idziemy za mną. Ja prowadzę. Pu! Pu! Patrz jaka magiczna sztuczka.
Ha, nie, mnie cofnęło.
Patrz jaka magiczna sztuczka. Pu!
<laughs> Myślałam, że ci nie zadziała.
<laughs> Jestem magikiem. F.
O matka, jeszcze nie ten.
F. Gdzie mamy iść?
O, odejdź ode mnie.
Na podwieżę, dobra.
Nie wiem.
Oki.
Czy gdzie?
Podwieża.
Aha, dobra, okej.
P O D W I E R E.
Okay. To jest straszne.
<laughs> Co jest straszne?
No, nieważne.
Ja?
Nie.
Boisz się?
Popłakałam się.
Że przeliterowałem słowo, popłakałeś się na kobieto.
<laughs> Tak. Gdzie ty jesteś?
Ładuje mi się.
No kurde, znowu nagrywasz. No, świetnie. Nie, nic.
No, dopiero się skapnąłem, że nagrywam.
Nie.
Witałem się i w ogóle, ty się dopiero skapnąłeś. Dobra. Tchina idziemy. <laughs>
Tchina!
Tchia, sorry, tchia.
<laughs> Tchina!
<laughs>
Chodź, Lina. Idziemy, Lina.
Może od razu chodź Kasia. <laughs> No to samo wyjdzie. O, siema.
O matko.
The Many Arrows tribe has claimed this area of the
E, kłopoty na
Już
city
podwieży.
ukończone?
O, już ukończone? Tak szybko? Dobra.
Matko.
Good luck out there.
A, ogólnie jak mówicie, jak widzicie, sorry, jak mówicie, kurde.
Neverwinter Guard requires assistance.
Jak widzicie, mam już ósmy level, bo trochę misji porobiłem. Ona też ma chyba ósmy.
Mam ósmy.
Mam ósmy. Ja się uleczę, chociaż już się uleczyłem, to nie wiem po co ja się leczę w ogóle. Bierzemy kolejną misję od niego.
Ej, ale czekaj. Ukończ za dorobek życia. Przeszukaj kanał. Przecież mamy jeszcze jedną misję.
Ale to by trzeba było się cofnąć chyba, czy nie?
A to jest jakaś... Nie, nie. No czekaj, zaraz zobaczymy. Mapa. E, nie to. E, chciałam alt. To.
Aha, no trzeba się wrócić.
No to bierzemy od niego jeszcze jedną.
To chodź. Nie no, chodź tam, to już skończymy już tam te wszystkie misje.
No dobra, niech ci będzie. No to pewnie będzie trzeba znowu dojść do jakiegoś gościa i się skończy misja. <laughs>
No to się wtedy wróci tam. Idziemy. Gdzie jest ta? Tu.
Ale to jak tą misję skończymy, to nie wiem, ile w sumie nagrywamy, bo oczywiście nie popatrzyłem na zegarek, bo po co? Nie. Nie patrzymy na zegar. Nie.
A po co?
Nie ma czegoś takiego jak zegar. <laughs> Ja, wy, ja żyję według, według czasu słonecznego.
<laughs> Tak, a mi zegary poukradali, no.
Ukradali ci?
Poukradali, no.
To poukradali, no.
Nie mamy zegarków w domu.
<laughs> Ja nie mam prądu.
<laughs> Serio?
<laughs> Nie. No. Uspokój się. Stajesz, stajesz się coraz bardziej senna.
Gdzie mamy iść? Tu mamy iść.
Dobra.
Dobra, idziemy. Którędy?
Gdzie ja jestem? O, dobra, jestem. Nie mogłem się znaleźć.
<laughs> Nie mogę cię znaleźć.
O Boże, co się stało?
Biegniesz za...
Magiczna! Jesteś magiczna!
Biegniesz za mną?
Tak. Też jestem magiczny.
Biegniesz. Magiczny jesteś. Bo grasz kobietą?
Czar... Jestem czarujący.
<laughs> O, co, idziemy do kanału.
Do kanału i koniec kawału.
No chodź.
Ładuje się. A kto powiedział, że ja chcę tam wejść?
<laughs> Nie, trzeba było nie wchodzić. Dobra, idziemy.
Ale ja nic nie nacisnąłem, to samo weszło.
<laughs> Idziemy.
Wszedło samo.
No bo osiągnięcie dostałam.
Bum.
Ty też?
Bum, bum, co?
A! Już mnie...
Boże! O, dobra. <laughs>
Nie zauważyłam tego. I tak, co mnie tłucze? O, bijemy.
Ja.
Bijemy?
Po co się mnie pytasz, jak w ogóle nie czekasz na odpowiedź, kurde, jak one tu szybko tak przyszły.
To ma dziesiąty level!
O kur...
Znowu nas ubije.
O cholera.
<laughs> Jakie to jest mocne.
O cholera, nie rzucaj.
Aha, to ten, miotacz. Idziemy.
Uff.
Się boję, ja, ja, ja stąd idę.
Ocaliłaś mnie. Ocaliłaś mi życie. Masz u mnie jedno życzenie. Weszłem do wody.
<laughs>
Mhm. Czuję się kobietą.
Jak mam, jak mam u ciebie jedno życzenie, to możesz mi kupić e, e, tego. E, Euro Truck Simulator. <laughs> Idziemy, chodź.
Ja myślałem, że jakieś, wiesz, takie życzenie przyjemne dla mnie, nie wiem. <laughs>
<laughs> Jakie byś chciał życzenie przyjemne dla ciebie?
Nie wiem, to bym musiał się najpierw zastanowić.
No widzisz.
Miejmy nadzieję, że seria się spodoba, bo nawet jak się nie spodoba, i tak będzie. <laughs> Także mam nadzieję, że się spodoba.
<laughs>
A w sumie i tak będzie.
Jezu, czekaj, myszka mi się odłączyła. Dobra, już. Już działa.
A w sumie nawet jak się nie spodoba, szczerze i tak, co to dla mnie, że się nie spodoba, bo w sumie i tak będę ją nagrywał, bo... Bo...
Bo tak.
No bo i tak z tego nie zarabiam, więc mam to gdzieś.
Idziesz, idziesz. No i gdzie teraz? Gdzie?
Tutaj.
Nie, czekaj. <laughs> Pokazuję w drugą stronę.
Eee, eee.
Czekaj.
Eee, eee, tepaj się w ścianę.
Co ty robisz?
Eee, eee. Dupa. A, w drugą stronę, dobra. <laughs>
No, kurde, aha, dobra, nieważne. O, miotacz.
O cholera, zaraz spadnę, dobra, już. Ło, daba.
A, czekaj, miksturki. Prawie bym umarł.
Ja budu. Ja jeszcze miksturki nie używam, ja w to nie wdepnę.
F.
Bo to jest tak jak wdepnąć w kupę, no? <laughs> Tylko że dużo bardziej bolesne.
A wdepnąłeś kiedyś?
O cholera! No, jasne.
<laughs>
Dostałem teraz ze strzały w plecy.
A!
Au, znowu.
Ja też.
Au!
A!
<laughs>
Matko. Było strasznie.
Ja C trzy. Nie, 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 nie przygotowałem sobie mikstury. <laughs>
O matko, smoczy tarczownik.
A ja sobie spokojnie stoję.
A ja cię leję.
No bo to przecież normalne, że kobieta powinna się lać, a facet sobie spokojnie stać.
No jasne. Naturalne, tak?
No jasne.
No to każda kobieta ma w naturze.
No dokładnie. No nie rzucaj we mnie, bo jak ja ci zaraz pierdzielę. W ogóle niewidzialny promień, zabiłem niewidzialnym promieniem gościa.
Coś tu jest, skrzynia jest. Co tu jest? Jakaś...
Skrzynka.
Sk-
Zgredek! <laughs>
<laughs> Przepraszam.
To był zg- pająki!
<laughs>
Cześć. Czemu my je lejemy? Ja lubię pająki.
A ja nie cierpię.
O cholera!
Straszne.
A tu piła była. I znowu ty wszystko ubiłaś, mi nie dałaś nic do ubicia.
I dobrze.
Niedobrze.
Choć ja jestem kobietą od bicia, także...
No.
No co?
Ała!
Znowu w coś depnąłeś.
No, wolałbym się uleczyć, bo zaraz zginę.
F.
Już prawie wszystkie wykorzystałem.
A, pająk!
O, pająk. Grobowy jeszcze.
Przeczytałam, przeczytałam pająk ogrodowy.
A, przyczepiłem się.
Do czego?
Do pajęczyny, bo on we mnie splunął tą pajęczyną.
A! Matko i małe pajączki. Li.
Miecz! A nie, to dźwignia.
No oddal się ode mnie.
No czemu nie mogę przeprowadzić tej interakcji?
F. No.
O co jest w tej skrzyni?
Talizman.
A czemu ty dostałaś Elena?
Nie wiem.
Jesteś wredna? I zabierasz mi rzeczy?
Mhm. No czemu ją znowu przestawiłeś?
A to nie mam jej przestawiać?
Przed chwilą ją przestawiłam.
A, trzeba było wcześniej mówić. Ale i tak chyba nic się nie stało.
Skąd miałam wiedzieć, że ci przyjdzie do głowy? No teraz ją musisz przestawić znowu.
Okej. <laughs>
Nie, czekaj, nie musisz.
No to się zdecyduj.
Chodź tu.
Jak ty tam przeszłaś?
No wtedy musisz kliknąć F.
A. O Boże, ładuje się. O już.
No. To było szybko. Szybkie. Szybko.
Szybkie.
Szybko, szybkie.
Szybko, szybkie?
Mhm. Poplecznik.
Lubię rzeczy, które są szybko, szybkie.
Szybkie. O, ognisko. Przyda się. Chodź się uleczyć.
<laughs> Kto oddycha, łapka w górę. <laughs>
Jak na Facebooku.
Kto oddycha, łapkę w górę. A było coś takiego na Facebooku?
Kto ten? No.
A ja to wymyśliłem teraz na poczekaniu. Co? Wiszą chyba. Czek, Boże, muszę jeszcze... Po... Yy, poczekaj, chodź tu, chodź tu.
Idę, idę, idę.
Nie, nie, nie ty. Yy...
<laughs>
<laughs> Czekaj, muszę powiedzieć, gdzie są klucze od piwnicy.
Tak.
Klucze od piwnicy znalezione, więc możemy iść dalej. No bo...
Czekaj na mnie. Muszę mieć...
No bo wiesz, moi rodzice to nie są takie no life jak ja, nie siedzą cały czas w domu, tylko chcieli klucze od piwnicy, żeby wyjść na rower. Ale ja w, ja w tygodniu też wychodzę, więc nie marudźcie.
Aha.
Tylko w weekendy siedzę w domu. Ło cholera ma, o, o kurde.
Zadajemy mu razem po trzysta, trzysta sześćdziesiąt jeden obrażeń.
Jebudu. No bo oni są trudni, cholernie trudni.
Po pięćdziesiąt siedem biją, trzydzieści osiem, dziesięć critical.
Au. Ała. To boli.
Co się stało? F.
To boli. Oni we mnie rzucają jakimś gównem.
Teraz nie naciskaj tej dźwigni. Zostaw ją.
Idę ją nacisnąć. <laughs>
Bo że jeszcze raz nie nacisnę.
Tum, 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 tum. Idziemy. Hop, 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 hop.
Idziemy. Hop.
Jestem szczęśliwy, kiedy skaczę.
Jest
<laughs> Ujebudu.
O!
Szaman.
Się uleczę. Czy już mamy bossa? Tak szybko?
Chyba jo.
Nie spodziewałam się.
Nie, umieram.
Szaman.
Nie.
Chodź ode mnie!
Nie, nie umieram.
Dobra.
Jednak myślałem, że umieram. To jakiś szatan jest, nie, nie szaman. <laughs> Szatan, nie marudź.
Szaman! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Dobra.
On zieje ogniem. Taki mały, a taki agresywny, nie?
Nie? E, F.
A takie kurduple prawie zawsze są agresywne.
F.
Ja chcę, ja chcę!
No jeden.
Ja chcę shift jeden, ja chcę shift jeden.
Jeden.
Shift jeden. Rzucało! Wygrałem! Wygrałem znowu! Dobra, nie podnie-, nie będę się tak podniecał. Ale miałem sprzedać te swoje materiały. I ich nie sprzedałem oczywiście, bo po co?
F. Akceptuj.
Co akceptuj? Co?
Tam do tej skrzyni poszłam.
O, znowu skrzynię mogę otworzyć. O, znowu jest w niej wszystko.
A! Podpaliłam się, o matko.
Czyli dwa razy wziąłem ze skrzyni. <laughs>
Tak?
Nie, jeden raz, ale wydawało mi się, że dwa razy.
A, no to wracamy.
Ale tu jest jakaś szata.
No to ja już to zabrałam.
A na który to level?
Nie wiem, sprawdź.
Zaraz sprawdzę. Gdzie jest ta szata?
E, na dziesiąty.
Szato! O Boże. I co my teraz zrobimy, biedni?
Nie wiem, chodź, wracamy.
Ja chcę dziesiąty level. Dziesiąty level chcę.
Chodź tu.
Nie.
No chodź.
<laughs> Trzeba umieć się sprzeciwić.
<laughs>
Ale jednak i tak przeszedłem.
Faktycznie się sprzeciwiłaś.
No, zajebiście, ne?
Mm.
Co, rybogłów? Nie, ataków.
Co?
<laughs> Przeczytałem ry rybogłów. Że mieszkań mieszkańcy rybogłów. I tak sobie pomyślałem, kto wymyślił tak debilne nazwę miasta. <laughs> A w ogóle Neverwinter.
W ogóle...
Co to, nigdy zima?
No właśnie. <laughs> Nigdy zimy.
Nie chcemy zimy.
Jeszcze do tego pisane razem, nie?
To takie wakacyjne w sumie, ne?
Tak. <laughs> Nigdy zimy.
To jest dla fanów wakacji. Ciekawe, co się stało, jakby się napierdzielali fani wakacji i fani... Nie, fani zimy i fani lata. By się tak napierdzielali, na ustawki wychodzili.
Nie, to fani tych... Fani e, ferii zimowych i fani wakacji.
<laughs> Do niego chyba, nie? Jo. Tak, znalazłem.
E, do kogo?
Do niej.
Do kogo mamy? Aha, dobra.
Oddałem mi już biżuterię już.
Mm, F.
Wróć do sierżanta Knoxa. Knoxa? Dobrze czytam? Knoxa. No chyba jo.
E, gdzie? Bo cię zgubiłam znowu.
Tutaj.
Aha, dobra, idę.
Hello. Tu, tu.
<laughs> Nie wiem, chodź, pobiegamy sobie dookoła latarni.
Są latarnie? Myślę, że to cmentarz.
<laughs>
<laughs> Ciebie łatwo rozbawić, naprawdę.
No łatwo. I łatwo mnie doprowadzić do płaczu przez to, że się, że się tak śmieję.
No nie płacz.
<laughs> Już dawno się popłakałam.
Nie płacz, wszystko będzie dobrze. Ty mnie, ty mnie oszukujesz, ty nie płaczesz, tylko się śmiejesz.
<laughs> No, no.
Ty oszustko, ty. Ty mnie kłamiesz tutaj.
<laughs> Zapomniałam wziąć chusteczek.
Dobra, ten odcinek jest poryty, zaraz go będziemy kończyć.
Nie będziemy go kończyć, to będzie najdłuższy...
Ale musimy go teraz kończyć, bo ja później będę wrzucał go trzy dni.
Protector's Enclave needs your help. Good work.
I tak masz ten odcinek na czwartek, tak?
Neverwinter has enough problems without kobolds infesting the
No to akuratnie.
Ale nie będę przez trzy dni max mieć włączonego kompa ciągle.
sewers. Speaking of problems, I have more work for you if you're interested.
<laughs> Czemu?
Bo nie. Ja zaraz usunę jeden odcinek z Minecrafta, który wrzuciłem. I nagramy jeszcze jeden, spokojnie.
Do widzenia.
No to dobra, kończymy, na?
Spoko. Ale czy ja mam fał- fałszywe bożki i do, dobytek życia?
Skąd ty to masz?
Nie wiem właśnie.
Ja chcę też to. Panie sierżancie, też to chcę.
Ale ja mam fałszywe bożki, nie wiem czemu.
<laughs>
Ty nie masz tej misji?
A nie wiem. A nie, to ten, to, to nie. <laughs> A to może u sierżanta nie wziąłem, to zaraz wezmę, ale...
<laughs> Ale nie, właśnie u tego, ja nie brałam u tego sierżanta.
A może wzięłaś? Tylko zapomniałaś?
No nie brałam u niego. Mi się tam jak kończyliśmy tą misję, też u niego, to ten, to miałam, to mi się ta misja wzięła sama.
O, niezidentyfikowany przedmiot, zidentyfikuj, co to będzie?
Powiedz jeszcze raz in the...
Nie. Identyfikowany. A później pójdziemy na targ. To możemy jeszcze w tym odcinku iść na targ.
Po co?
Bo ja chcę sprzedać te swoje rzeczy.
Czekaj, uporządkuję sobie.
Te, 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 takie drogie.
T, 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 T.
T, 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 t. Dobra, idę je sprzedać.
Czekaj na mnie.
Down, da, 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 idę.
Pierwszy.
Trzeba umieć się sprzeciwić, tak jak mówiłem już wcześniej.
O, ja mam...
Czekaj, ale muszę sobie ustawić najpierw, gdzie...
A, aha, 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 aha.
Gdzie to zrobić, iść.
To było straszne. No ja wiem, ja już znam drogę na pamięć.
A ja sobie ustawię. No. To ty idź, spotkamy się tam.
A ty mi się... Ty mi się dzisiaj, ty mi się dzisiaj chwaliłeś, że znasz, że ogarniasz mapę.
Eee, tak.
E, tak.
<laughs> Cofam te słowa.
No.
Znaczy ogarniałem, ale już nie ogarniam. Bo mi się wymazała z mózgu.
<clears throat>
Za długo teraz.
No.
No, no.
No.
Nie, wróć, nie tu.
Ha, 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 a ja mam G P S a.
Nie, tu. Dobra.
Ja mam G P S a, na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Gdzie? <laughs>
<laughs> Nie, w lewo. To się zdecyduj, kurde.
O kurde, i mi dwadzieścia życia zabrało.
Okej, pójdę to sprzedać i będziemy kończyć ten odcinek, bo nie ma sensu go przeciągać w nieskończoność.
Zaraz będę.
Ha, ja już jestem. Mówiłem, że G P S się sprawuje lepiej.
A tylko dlatego tam dużo mi zaszło, że <laughs> skoczyłam
What the fuck?
czegoś i musiałam się wracać.
Ale wiesz, co się stało? Jak ustawiłem sobie G P S-a, to on mi pokazuje, żeby przejść górą nad budynkiem.
<laughs>
<laughs> O co chodzi? Dobra, już jestem na targu, on mi pokazuje, że mam iść do góry. Co zobaczysz u mnie na tym, na nagraniu? W przyszłości.
Sprzedawca to.
W czwartek właściwie. O, też mam zniszczonego bożka. Żeby zaakceptować zadanie, to zaraz zaakceptuję. To w następnym odcinku zaakceptuję. O!
Ja teraz nie mam tego bożka.
Bo mi pewnie go oddałaś.
No właśnie chyba tak. Nie wiem. Będę.
Sprzedawca zbroi. Myślisz, że kto mi najlepiej kupi te materiały?
Nie wiem. Próbuj.
Dobra, nie wiem. Różności czy czegoś tam. O Boże, tepam się. Mam takie lagi, że się tepam. Sprzedawca broni.
Mama.
Kto tu jeszcze jest? Tu jest jakaś w ogóle różnica, u kogo sprzedaje?
Ile to?
Paramentów? Paramentów? Parlamentów. <laughs> Parlamenty sprzedają, masakra. Napojów, to nie, to, to u tego parlamentów sprzeda. Eee, kula, dobra, to może być.
Aha, dobra, mam już, wiem dlaczego mam ten zniszczony bożek.
Za co?
Co za co?
Czemu masz?
Nie wiem.
No to przed chwilą będziesz, że masz, wiesz dlaczego.
No bo mam w wyposażeniu to.
A. Ale kasy się narobi na tym.
Dobra, sprzedam.
piętnaście. dziesięć. Ja ci powiem, ile będę miał kasy, o ile jej nie stracę w następnym odcinku, bo jak to lubią mi zabierać moją kasę.
I to wcale nie jestem ja. Nie, zupełnie.
Nie. Nie, bo jak miałeś mi zabierać? Nie znasz mojego hasła, to znaczy znasz.
<laughs>
<laughs> Ale to dopiero od dzisiaj, więc tak przez przypadek.
Tak przez przypadek. Tak, tak, tak.
No tak zupełnie. dziewięćdziesiąt jeden, a miałem dziewięćdziesiąt dziewięć, jakim cudem?
O matko.
I siedemnaście srebrnych.
Mm, muszę sobie uporządkować ekwipunek, bo...
No cholera jasna rzecz.
Nie, to ma tu stać. Dobrze.
Dobra, to mi pokazuje, że mam iść do góry.
O!
Nie, nie pójdę do góry. Nie to. E, La Bamba? Co? Nie, nie, nie La Bamba.
Nie, nie chciałam tak segregować. A, dobra, niech będzie tak.
A czemu to mi pokazuje, że mam iść do góry?
Gdzie ty jesteś? Aha, tu.
Nie mam włączon-, nie mam włączonego G P S-a, to mi pokazuje, że mam iść do góry.
Chodź ze mną.
Gdzie jesteś? A, tu.
Tutaj.
Znalazłem cię. <laughs> Stoję sobie. I ładnie wyglądam. To będę robił przez następny odcinek. <laughs> Dobra, musimy skończyć ten odcinek. No. Podejdź ładnie. Nie pchaj mnie! Wieśniak mnie...
Mogę cię pchać?
Nie, wieśniak mnie popchnął. Co tam ma do cholery być? Dobra. Więc ja się z wami żegnam.
Ja się też z wami żegnam.
Która ma... To ona ma A D H D.
<laughs> Nie mam A D H D, sama masz A D H D.
Eee, bo biegasz koło mnie jak głupia. W petardy! I tym pozytywnym akcentem, przed chwilą za mną były.
Gdzie?
I tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek.
Aha.
Nara!